Na taki remont bloki przy ulicy Dworcowej w Olsztynie czekały od kilku lat. W budynkach będących w zasobach Spółdzielni Mieszkaniowej Pojezierze w Olsztynie właśnie wymieniane są piony wodno-kanalizacyjne.
Wymiana ta ma na celu głównie poprawę bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Ze względu na to, że instalacje budynku są już wiekowe, taka wymiana uniknie w przyszłości kosztownych remontów, awarii i da mieszkańcom pewność, że te instalacje będą pracowały w sposób ciągły.
Wymiana pionów to zwiększenie niezawodności instalacji, komfortu i bezpieczeństwa mieszkańców.
Wymieniamy piony stalowe, wodociągowe na piony z plastiku, krótko mówiąc, i wymieniamy piony kanalizacyjne na, na rury niskoszumowe, które zapewnią dużo, dużo cichszą pracę w tej instalacji.
Takie działania realizowane są systematycznie od kilkunastu lat. Ich zakres jest różny w zależności od konstrukcji danego budynku i rozwiązań w nich zastosowanych.
Już w tym roku realizujemy kolejne nasze przedsięwzięcie. Jest to drugi blok, gdzie realizujemy wymianę pionów wodno-kanalizacyjnych.
Spółdzielnia każdego roku ocenia stan techniczny wszystkich nieruchomości. Na tej podstawie, a także w zależności od stanu funduszu remontowego, podejmuje decyzję o zasadności wykonania prac remontowych.
W zależności od stanu technicznego, jak również no, zasobności funduszu remontowego, bo tutaj trzeba zaznaczyć to, że realizujemy tutaj zasobów właśnie funduszu remontowego. No i tu względem generalnie wykonywanych corocznych przeglądów to klasyfikujemy priorytet nadawanych jakby remontów.
Wymianę pionów kanalizacyjnych, jak każdy większy remont, wykonują pracownicy Spółdzielni Mieszkaniowej Pojezierze, którzy starają się ograniczać dyskomfort mieszkańców do minimum.
Trzymamy się tutaj schematu prac godzinowo od siódmej do godziny piętnastej, więc myślę, że tutaj jest taki dodatkowy plus. Mamy chłopaków naprawdę doświadczonych.
Pomimo prowadzenia prac remontowych wewnątrz lokali mieszkalnych, spółdzielnia stara się nie pozostawiać mieszkańców bez bieżącej wody po ich zakończeniu.
Mamy możliwość odtworzenia wszystkiego, całego zabezpieczenia wodno-kanalizacyjnego tego samego dnia.
Wymianę pionów wodno-kanalizacyjnych zrealizowano już w około siedemdziesięciu procent budynków będących w zasobach Spółdzielni Mieszkaniowej Pojezierze w Olsztynie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.